Tutaj po drzewie, tylko żeś nie spadł.
Jak tam wejść? Kurwa mać. O, jestem.
Po na drzewie są.
Nie! Kurwa mać! Ja pierdolę. Kurwa, wyślizgłem się. Ja pierdolę. Jeszcze tego brakowało.
Ale jaja.
Już lecę do ciebie, już lecę do ciebie.
Dobra, ja idę, ja też idę.
Ale popchnąłeś mnie.
Przecież ja byłem daleko, sam spadłeś.
Tak tylko się mówi, winny się tłumaczy.
Aha, dobra.
Winny się tłumaczy. <laughs> Kurwa! Ja, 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 ja pierdolę!
<laughs> Dawaj, teraz się uda.
Tak, teraz się uda, znowu ciebie pierdolę, znowu mnie zepchniesz.
Przecież... Dobra, teraz stoję za tobą. Nie mam jak cię teraz zepchnąć.